Dzień dobry, dzień dobry. Nie porównuj się do innych. To rada, którą można stosunkowo często usłyszeć, ale pytanie, czy po pierwsze da się zrobić, czy jesteśmy w stanie nie porównywać się do innych, a po drugie, czy ona w ogóle ma sens. Dzisiaj porozmawiamy o tym, kiedy i jak porównania nam sprzyjają, a kiedy okazują się dla nas niekorzystne. Ponadto będzie eksperyment z miseczkami i oczywiście ciekawostka. Nazywam się Mirosław Brejwo, prowadzę gabinet wsparcia i doradztwa psychologicznego, o którym dowiecie się więcej ze strony Brejwo.pl, a to jest już 10. odcinek podcastu Psychologia, którą warto znać.
Rozdział pierwszy. Jak i dlaczego się porównujemy?
Czy zdarza Wam się porównywać do innych osób? Pewnie powinienem zapytać raczej, jak często Wam się to zdarza, a w praktyce pewnie okazałoby się, że i tak dużo częściej niż Wam się wydaje. Ale to nic złego, bo porównywanie się do ludzi jest czymś po pierwsze całkowicie naturalnym, a co więcej w wielu sytuacjach bardzo sprzyjającym. To, że my tak chętnie porównujemy się do innych osób, jest całkowicie uzasadnione, ponieważ daje nam cenne informacje. No bo jak inaczej moglibyśmy stwierdzić, czy dobrze radzimy sobie w jakimś zadaniu, z jakimś problemem, czy też źle. Albo czy robimy wystarczające postępy w nauce nowej umiejętności. Oczywiście świetnym przykładem jest sport i rywalizacja, którą zresztą należałoby potraktować jako jedną z odmian porównywania się do innych, no bo dzięki porównaniom jesteśmy w stanie określić, czy 20 sekund w biegu na 100 metrów to dobry wynik, czy zły wynik. No, zdecydowanie zły w tym przypadku. Widząc, jak inne osoby radzą sobie w podobnych sytuacjach do naszej, zyskujemy bardzo cenny punkt odniesienia, pozwalający w wielu sytuacjach skutecznie działać. No bo biegacie 100 metrów w 20 sekund, inni robią to w 10, no to dzięki tej wiedzy możecie przemyśleć, co powinniście robić inaczej, albo też ewentualnie podjąć decyzję o odpuszczeniu danej aktywności i skupieniu się na czymś innym. Choć oczywiście trzeba pamiętać, że z porównaniami wiążą się liczne pułapki, ale do nich jeszcze dojdziemy. Założenie, że ludzie starają się dokonywać swojej jak najdokładniejszej samooceny, a umożliwiają im to właśnie porównania do innych, to jedno z założeń teorii porównań społecznych zaproponowanej przez Festingera w roku 1954. Zwrócił on też uwagę, że zwykle porównujemy się albo w górę, czyli do osób, które radzą sobie lepiej w podobnej sytuacji, albo w dół, czyli do osób, które radzą sobie w danej sytuacji gorzej od nas. Oczywiście w życiu rzetelne porównania są zwykle o wiele trudniejsze niż po prostu zestawienie dwóch czasów w biegu na 100 metrów. Pewną pomocą, którą dość naturalnie sobie fundujemy, jest to, że zwykle porównujemy się do osób, które są blisko nas lub pod pewnymi względami wydają nam się podobne, na przykład pod względem wykształcenia czy miejsca zamieszkania. Dlatego też częściej będziemy się porównywać do członków naszej rodziny albo znajomych ze szkoły czy studiów, niż do jakichś zupełnie obcych ludzi, o których przeczytamy w prasie. Swoją drogą to też tłumaczę, dlaczego w sporcie wielkie emocje budzą zawsze mecze drużyn z jednego miasta, np. Manchester United City czy Atletico Madryt z Realem. Często wpływ na to, jak zareagujemy na wynik porównania, ma to, czy jest on w naszych oczach zgodny z tym, jak nazwali to Galiński i Schweitzer, Naturalnym porządkiem. W czym rzecz? Jeżeli na przykład będziecie porównywali swoje zarobki do kogoś, kto zarabia 10 razy więcej od was, to jeżeli taka osoba jest na przykład 10 lat od was starsza, to prawdopodobnie nie spowoduje, że będziecie czuli się gorzej. Bo wyda wam się to naturalne, że ta osoba ma większe doświadczenie i dlatego też zarabia więcej. Ale z kolei jeżeli awans dostanie ktoś, kto jest 10 lat od was młodszy i tym samym przeskoczy was w hierarchii firmowej i jednocześnie w zarobkach, to prawdopodobnie zaboli was o wiele bardziej. Odnośnie kierunku porównań, porównania w dół, czyli do osób, które mają gorsze wyniki, prawdopodobnie poprawi wam nastrój i spowoduje, że poprawi się również wasza samoocena, ale może jednocześnie spowodować, że osiądziecie na laurach i spadnie wam motywacja. I tutaj mam ciekawostkę.
Ciekawostka.
W badaniu przeprowadzonym w 2018 roku zapytano uczestników, czy zgadzają się ze stwierdzeniem, że są bardziej inteligentni od przeciętnego człowieka. Twierdząco odpowiedziało ponad 70% mężczyzn i blisko 60% kobiet.
Wow, ale ciekawostka.
Jeżeli z kolei chcielibyście się zmotywować do działania, to skuteczniejsze będą porównania w górę, czyli do tych osób, tak jak wspomnieliśmy, które lepiej radzą sobie w określonej dziedzinie. Co ciekawe, badania pokazują, że porównania społeczne bardziej angażują osoby, które są empatyczne oraz takie, które są zainteresowane innymi. Chociaż także te, które mają niską samoocenę oraz które są narcystyczne. Te osoby chętniej porównują się do innych. Z kolei w przypadku osób, które cierpią na depresję, jeżeli porównania dotyczą rzeczy, które są dla nich łatwo osiągalne, to zwykle będą one działały sprzyjająco. Inaczej natomiast będzie, jeżeli dane działanie będzie odebrane jako coś bardzo, bardzo trudnego do osiągnięcia, wtedy takie porównania będą działały negatywnie w przebiegu choroby. Pewnym istotnym obecnie zjawiskiem, jeżeli chodzi o porównania społeczne, są oczywiście social media, które dostarczają nam mnóstwo danych do porównań. Co stanowi jednak zagrożenie, bo o ile jeszcze kilkanaście lat temu, gdy informacje pochodziły z osobistych rozmów, ewentualnie dość kosztownych telefonicznych, było ich oczywiście o wiele, wiele mniej. Dziś możemy z kolei sprawdzać na bieżąco setki naszych znajomych, choć oczywiście pojawia się pytanie, ilu z tych setki byśmy poznali na ulicy, gdybyśmy ich mieli. I daje nam to bardzo, bardzo dużo informacji, co jeszcze nie byłoby problemem, gdyby nie to, że zaburzają one nasze wyobrażenie tego, co jest normą. No bo większość ludzi pokazuje jednak tam swój idealny świat, o czym zresztą wspominaliśmy już w jednym z poprzednich odcinków. Tutaj w tym kontekście warto też wspomnieć o tak zwanej regule kontrastu, o której pisał chociażby Robert Cialdini. W skrócie, skoro dokonujemy naszych ocen w oparciu o porównania, no to różne punkty odniesienia będą powodowały różne oceny. Czyli na przykład telefon za 1000 zł na tle telefonów za 300 będzie nam się wydawał drogi. Ale jeśli umieścimy go w otoczeniu takich za 5000, będzie prawie jak za darmo. Możecie nawet zrobić sobie mały domowy eksperyment. Weźcie 3 miseczki, do jednej z nich wlejcie ciepłą wodę, do drugiej letnią, a do trzeciej zimną. Następnie swoją rękę numer 1 włóżcie do ciepłej wody, a rękę numer 2 do zimnej. Po chwili przełóżcie obie ręce do miseczki z letnią wodą.
I co się wydarzy? Oczywiście ręka, która była pierwotnie w ciepłej wodzie, będzie odczuwała tą letnią jako zimną. Z kolei ta ręka, która wcześniej była w zimnej wodzie, poczuje letnią wodę jako ciepłą. I to dość dobrze obrazuje, jak działa reguła kontrastu. Ta reguła też między innymi tłumaczy, dlaczego, jak pokazują badania, poświęcanie dużej uwagi social media może przyczyniać się do obniżania samooceny, też pogarszania obrazu swojego ciała, a także zwiększania symptomów depresyjnych. Więc jak widzicie na przykładach, które przedstawiłem, to, że porównujemy się do innych, to jest rzecz całkowicie naturalna i nie jest to nic złego. Owszem, w niektórych sytuacjach spowoduje, że nasze samopoczucie się pogorszy, ale w wielu też będzie wręcz przeciwnie, poprawi nasze samopoczucie, zwiększy efektywność. I teraz w drugim rozdziale zajmiemy się właśnie tym, jak wykorzystać porównania do lepszego funkcjonowania.
Rozdział drugi. Jak wykorzystywać porównania do lepszego funkcjonowania.
Ustaliliśmy już, że dla poprawy nastroju lepiej porównać się do osób, które radzą sobie trochę gorzej od nas, natomiast jeżeli chodzi o zmotywowanie się do działania, to lepiej szukać przypadków osób, które radzą sobie lepiej. No ale na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Kolejna sprawa to osoby te powinny być w naszym zasięgu i powinny być porównywalne do nas. Czyli jeżeli na przykład macie powiedzmy 30 lat i zaczniecie porównywać się do 18-latka, który zrobił 2 miliardy na jakiejś aplikacji, to nie będzie was to w żaden sposób motywowało do działania. Natomiast jeżeli porównacie się do kogoś, kto jest z waszej klasy czy z waszych studiów i kto zarabia, mając podobne wykształcenie, 20% więcej od was, to istnieje duża szansa, że zmotywuje was to do działania, a może nawet zainspiruje jakimiś pomysłami i skłoni do tego, żeby podjąć próbę radzenia sobie w danej sytuacji lepiej pod różnymi względami. Przeprowadzono też ciekawe badanie, w którym przeanalizowano wyniki kilkunastu tysięcy meczów koszykarskich i co się okazało? Otóż drużyny, które w połowie spotkania przegrywały jednym punktem, wygrywały cały pojedynek częściej niż ta drużyna, która prowadziła. Ponieważ to, że przegrywała, z jednej strony dawało poczucie złości i motywacji, ale jednocześnie zwycięstwo było całkowicie w zasięgu ręki, no bo przecież to tylko jeden punkt, co w koszykówce jest niewielką ilością. I w osobistych działaniach warto robić podobnie, czyli porównywać się do osób, które są minimalnie przed wami. Istotne jest też zwracanie uwagi na to, na jakim etapie swojej, powiedzmy, drogi jest osoba, do której się porównujecie. No bo jeżeli dopiero zaczynacie karierę w jakiejś dziedzinie, to porównywanie się do osób, które są w branży od 10 lat, może być użyteczne po to, żeby się czegoś nauczyć. Ale jeżeli będziecie się zamartwiali, że nie jesteście na ich poziomie, to tylko was zniechęci. Tak? Lepiej byłoby dopytać raczej, jak te osoby funkcjonowały, jak wyglądał ich poziom w momencie, kiedy zaczynali. Czyli porównujcie ich nie teraz, tylko w momencie, kiedy faktycznie oni byli na tym etapie, na którym wy jesteście teraz.
Jeżeli chodzi o skuteczność korzystania z porównań, to dość istotnym aspektem jest to, że w momencie, gdy chcemy porównywać się w górę, to bardzo ważne jest takie poczucie bezpieczeństwa. To znaczy ludzie o wiele mniej czerpią z porównań, jeżeli obawiają się, że one staną się publiczne. Tak? Innymi słowy, jeżeli wszyscy się dowiedzą, o ile jesteśmy gorsi od kogoś, do kogo się porównujemy. Natomiast jeżeli takie porównanie może zostać powiedzmy tylko dla nas, to wówczas skuteczność jest o wiele większa. Czyli lepiej porównywać się do lepszych po cichu, żeby nikt inny się nie dowiedział, jaki jest efekt tego porównania. Kolejną istotną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest to, że porównania w górę i w dół możemy sobie miksować. To znaczy na etapie starania się i podejmowania różnych działań możemy starać się porównywać w górę, no i w tym momencie dzięki temu będziemy się bardziej motywować, będziemy bardziej zachęceni do działania. Czyli na przykład, tak, jeżeli staramy się o pracę, to możemy poszukać kogoś, kto już tę pracę znalazł, popatrzeć, jak on to zrobił i co my możemy zrobić lepiej. Ale w momencie, gdy uda nam się już znaleźć pracę, to wtedy dalsze porównywanie w górę może spowodować, że poczujemy się źle i będziemy żałować swojej decyzji, no bo może się okazać, że pomyślimy, a bo ktoś wynegocjował lepsze warunki, lepsze stanowisko i tak dalej. Więc wtedy, już po decyzji, lepiej jest spojrzeć w dół i zobaczyć, o ile poradziliśmy sobie lepiej od innych osób. Czyli na przykład, że dostaliśmy lepsze wynagrodzenie od kogoś, tak, znaleźliśmy pracę szybciej i tak dalej, i tak dalej. Innymi słowy, jak bierzemy udział w zawodach sportowych, to warto starać się dogonić do kogoś, kto jest na przykład miejscu trzecim, drugim czy pierwszym, ale jak już ostatecznie na podium zajmiemy czwarte miejsce, to będzie bardzo frustrujące myśleć, że ach, może pół sekundy i byłbym trzeci. Wtedy o wiele lepiej już skupiać się na tym, że wyprzedziliśmy na przykład 50 zawodników. Z kolei odnośnie porównań w dół, mówiliśmy o tym, że poprawiają one samopoczucie, mogą zmniejszać poczucie lęku, ale trzeba uważać, bo u niektórych osób mogą one tak paradoksalnie spowodować odwrotny efekt, to znaczy u części osób może się aktywować myślenie, ile mogą stracić, jak zdadzą sobie sprawę, tak jak wyprzedzają inne osoby, które są w gorszej sytuacji. Idąc dalej, warto też przełożyć naszą uwagę z tego, że na przykład słabo sobie w czymś poradziliśmy i zamiast się tym podłamywać, to lepiej się zastanowić, co możemy zrobić, żeby następnym razem poradzić sobie lepiej i dorównać już do tej osoby, z którą przegraliśmy. Będziemy sobie radzili lepiej z porównaniami, jeżeli skorzystamy z czegoś, o czym mówiliśmy już w jednym z poprzednich odcinków, czyli z wdzięczności i doceniania rzeczy, które już mamy i które udało się osiągnąć. Ponieważ, tak jak mówiłem, chociażby w przypadku social mediów, tam bardzo często przedstawiony jest świat, który pokazuje swoje idealne życie i jak sobie pomyślimy o naszej raczej średnim życiu, no to wychodzi słabo. I żeby to troszeczkę wyrównać, to nie tyle w kontekście tylko w ogóle social mediów, tylko ogólnie, żeby te nasze porównania mogły być skuteczniejsze, zamiast skupiać się wyłącznie na tym, czego nam jeszcze brakuje, to należałoby się zastanowić, co już udało nam się zrobić, tak? Czyli pomyśleć, że mogę być w życiu wdzięczny za to, za to, za to. Czyli wersja optymistyczna jest taka, żeby każdego dnia spróbować wymienić od 1 do 3 takich rzeczy, za które możemy być w życiu wdzięczni, które nam się udały. I najlepiej, żeby w poszczególnych dniach ta lista się różniła, czyli żeby jak już w środę coś wymienimy, to żeby nie wymieniać tego w kółko, tylko żeby za każdym razem to była jakaś inna rzecz. Jeżeli chodzi o porównania, to bardzo dobrym i ciekawym sposobem, chociaż trochę niedocenianym, jest po prostu porównywanie się do samego siebie. No bo tak jak mówiliśmy, trudno jest się porównywać do innych osób, bo nawet jeżeli sobie bardzo dokładnie te osoby wyselekcjonujemy, w sensie porównamy ludzi, którzy mają teoretycznie podobne warunki jak my, podobne wykształcenie, podobne cechy, podobne miejsce zamieszkania i tak dalej, i tak dalej, no to i tak zawsze będzie mnóstwo różnic, których nie będziemy w stanie zauważyć, a które będą zaburzały te porównania. A przez to one nigdy też nie będą takie perfekcyjne. Natomiast zawsze możemy się porównywać do siebie, na przykład z ubiegłego miesiąca. Wiadomo, tutaj również będą pewne zaburzenia, no bo jeżeli na przykład macie firmę i będziecie chcieli na przykład z miesiąca na miesiąc poprawiać swój wynik przychodów, no to może się zdarzyć, że na przykład wasza branża jest nieco bardziej sezonowa i wtedy lepiej będzie zamiast porównywać na przykład maj do kwietnia, to na przykład maj do maja ubiegłego roku. Ale i tak będzie to łatwiejsze niż porównywanie się do innych. Co więcej, porównania do samego siebie mają jeszcze jedną wielką wartość, no bo skoro udało wam się osiągnąć jakiś wynik na przykład w zeszłym miesiącu, to możecie mieć przekonanie, że jest on w zakresie waszych możliwości, no bo już tego dokonaliście. I teraz w momencie, kiedy zwiększycie próg chociażby o kilka procent, no to będzie trochę jak ten zespół, który przegrywał jednym punktem. Tak, zmotywuje was to, no bo chcecie się poprawić, ale jednocześnie będziecie mieli przekonanie, że jest bardzo blisko i że jest to w zakresie waszych możliwości. Podsumowując, porównania do innych osób są całkowicie naturalne i w wielu sytuacjach będą wam sprzyjały. Trzeba tylko uważać na to, jak i do kogo się porównujecie. Aby się zmotywować, warto porównać się do podobnych osób, które w danej dziedzinie osiągają minimalnie lepsze wyniki, ale dla poprawy nastroju można spojrzeć na osoby, które radzą sobie nieco gorzej. Wystrzegajmy się natomiast porównań do osób, które radzą sobie o wiele, wiele lepiej, choć teoretycznie nie powinny, bo na przykład są od nas dużo młodsze. Bardzo cenne będą też porównania do swoich własnych wyników z przeszłości i tego, żeby starać się polepszać, a także dbanie o to, żeby doceniać swoje dotychczasowe osiągnięcia. Dziękuję za wysłuchanie 10. odcinka podcastu. Jeżeli Wam się podoba i znajdziecie chwilkę, to będzie dla mnie to bardzo pomocne, jeżeli wystawicie mi jakieś recenzje w aplikacji iTunes, więc zachęcam do napisania kilku słów. A tymczasem już za 2 tygodnie, czyli 1 czerwca, przy okazji Dnia Dziecka, porozmawiamy o tym, jak dzieciństwo wpływa na dorosłe życie. A tymczasem dziękuję bardzo i do usłyszenia.